For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o mecie, lecz to będzie taka, jakby tak powiedzieć, taka luźna rozmowa na temat mety, jeżeli chodzi o Open Field i nie tylko. Chciałem wam pokazać coś, co w ostatnim czasie podesłał mi jeden ze znajomych z Królestwa 2653. Podesłał mi Discorda, gdzie ludzie testowali różne opcje, jeżeli chodzi o marsze. I powiem szczerze, zaciekawiło mnie to, bo okazało się, że jednym z królestw, które to testowały, to było królestwo, z którym kiedyś się dość dobrze znałem, to było królestwo 3069. I porozmawiałem tam z paroma graczami z tamtego KD, bo się chciałem podowiadywać, jak oni to testowali, jak to tam wyglądały <clears throat> testy. Bo oni głównie się opierali akurat bardziej na arkach Ozyrysa, czy na Open Fieldzie, na swarmowaniu i tak dalej. Bardziej jakby na tym się skupiali. Lecz twierdzą, że to, co oni wykombinowali, czy też stworzyli, jest też przygotowane po to, żeby można było zagrać na tym na KVK. I powiem wam szczerze, że trochę mi to zaintrygowało, bo tam jest różne są takie marsze, które <clears throat> ja bym na przykład tak personalnie może w nich nie poszedł. No ale wiadomo, jeżeli mamy jakichś spenderów i mamy jakichś, jakby tak powiedzieć, mocnych graczy, no to przypuszczam, że takie sprawdzenie tych Open Field Meta na 2024 w wykonaniu tutaj akurat jest użytkownik Doom, który to wszystko, jakby tak powiedzieć, zareklamował. Już wam powiem, czy wiem z jakiego. Tak, to jest chyba użytkownik między innymi właśnie z jeden z użytkowników chyba z 3069, tak mi się zdaje, lub też jest po prostu z nimi jakoś pokrewniony, bo tam akurat już potem nie podpytywałem. Ale tutaj możecie sobie zobaczyć, <clears throat> jak ta meta wygląda. Bo zobaczcie sobie, oni to 29 maja wypuścili, czyli dość niedawno, prawda? Zobaczcie sobie na ogólnie bez Open Field Meta 2024. Mamy Zugę z Hermanem lub też Ash z Hermanem. Nie powiem, to też jest opcją. Liu Gorgo, o którym wam tam wspominałem z jednej z filmików w ostatnim czasie, no też się pojawia w tej mecie. Huobeli, to jest największe zdziwienie, ponieważ to jest taki typowy, mocny single target, ale przypuszczam, że tu ma znaczenie ze względu na to, że gramy wtedy na 5 marszy, no i ten Belly wtedy rzeczywiście może robić jakąś dobrą robotę. Oczywiście zamiennikiem jest Huo William do tego. No i też mamy Nevsky Joan, którą niby tutaj możemy zamieniać z Zugę Hermanem, jeżeli chodzi o pierwsze jakby takie marsze. No to też nie, to też jest Mądre rozwiązanie. Boudica Ash lub też Boudica Zhuge. No tu jest ciekawie, bo <clears throat> mi się zdaje, że tutaj wiecie, no Boudica Ash lepiej wyglądało niż Boudica Zhuge, tylko bardziej, że Zhuge gra z Hermanem. Ale to jest pewnie taki odpowiednik tego, <clears throat> jeżeli nie posiadamy Hermana, prawda, no to wtedy lecimy Boudica Zhuge lub też Boudica Ash, wszystko zależy, jak tam stoimy z dowódcami. Szósty marsz jest Xiang Yu z Belim lub też Xiang Yu z Justynianem. To jest akurat dość znana para w wcześniejszych testach i przewidywaniach. Jeżeli byśmy grali na trzy kawalerie, no to dużo ludzi właśnie tak szło w Neski Joan, Huo William i trzeci by był Xiang Yu z Belizariuszem, tak, Prime. Siódmy Herman i Tommy Guan Scipio. Ja bym bardziej tu szedł w Guan Scipio, takie jest moje zdanie, bo ten Herman to tak raczej z Tommym to odpada. I teraz zobaczcie na top swarm lineup. Liu Gorgo, Liu Sargon. No nie, to jest mądre, tak? Aż Herman, Zhuge Herman, no też. Huobeli, oczywiście, że tak. Pod Swarma Huobeli bez dwóch zdań. Neski Joan, no wiadomo, też swarmowali się Neski Joan. Jeżeli ktoś ma max technologię, to zawsze swarmują ci najlepsi, tak? Boudica Ashur, Herman Tommy, Zhuge Herman lub też Tarik i Scipio. No i dużo tu jest racji, nie będę mówił, że nie. Top AO lineup. Zhuge Herman, Scipio Liu, Huobeli, Joan Newski, oczywiście, że tak. Joan Newski ma bardzo dobre ratio na wygranych na Lidze Ozyrysa. Xiang Justynian, Xiang Yu Beli, Ethelfleda Trojan, Ash Nebu. Ethelfleda Trojan, wiadomo, nie wiem, czy wiecie, ale przypuszczacie, dlaczego ludzie wypuszczają. Nie tylko do buffów, ale także do spowalnienia. No to jest Ethelfleda Trojan, to są przywódcy i dalej, to jest dobry marsz na Ligę Ozyrysa lub też Arkę. I oczywiście, że gramy na pięciu mocnych dowódców. Zhuge Herman to wiadomo, że nie musimy tego przypominać. Dlaczego Scipio Liu również, Huo Beli wiadomo, już w ostatnim czasie też Huo William zamiennikiem. Jest to też taki top AO lineup, zbliżone są do siebie. Wejdźmy teraz tak, top 5 line-upów w różnych opcjach. Wszystko zależy od tego, wiadomo, jakich mamy dowódców. No i tu mamy pierwszy, mamy Liu Gorgo, Nevsky Joan, Huobeli, przepraszam, Zhuge Herman, Boudica Ash, Guan Scipio, Trojan Ethelfleda. Już gramy na 7 lub też Mulan, tak, za Ethel. No i to już wiadomo, to są takie zestawienia na KVK. Jeżeli oczywiście maksymalizujemy technologię, mamy te 7 marszy. 6, 7 powiedzmy, nie? Liu Gorgo, no tak, to ma znaczy Nevsky Joan lub też Zhuge Herman, zamieniłem miejscami, kto by był drugi, tak? I Huobeli, dalej tu jest ten Huobeli.
Boudica Ash, nie dziwię, Boudica Ash zrobi bardzo dobre cyfry. No i szósty Guan Scipio. To akurat też top 6 to są takie bardzo podobne do moich top 6, nie? Tylko ja tam nie miałem Beliego chyba, jak dobrze pamiętam. Ja tam miałem Huo William, Zhuge Herman, Nevsky Johan, Liu Aleksander lub też Scipio Liu. No i szóstym dawałem właśnie Guan Scipio, tak jak mi pamięć nie myli. Zamiast Xiangyu z Belizariuszem, tak, dawałem Guan Scipio. Przejdźmy teraz na drugą opcję. No tutaj już mamy tą Liu Sargon, Liu Alex. Liu Alex moim zdaniem lepiej by się sprawował niż z Sargonem, no ale wiadomo, ja nie piechotą gram, więc mogę nie mieć takiej przejrzystości, chociaż jak rozmawiałem z niektórymi graczami, no to właśnie twierdzą, że Liu z Aleksandrem bardzo dobry marsz, tak? Guan Scipio, no to wiadomo dlaczego Guan dalej tam gdzieś jest grywalny. Nevsky Johan, Boudica, Zhuge, Huobeli, Herman Tommy, Trajan Atel i Mulan. No też to się podoba, tylko tu już jest taka wersja bardziej, jak to się ostatnio kumpel śmiał, Bieda Edition, gdzie nie mamy, wiadomo, tam tej mety najlepszych dowódców. Trzecia opcja Scipio Liu, Zhuge Herman, Nevsky Johan, Boudica Ash, Huo William, Xiang Yu Beli. No i to jest taka wersja właśnie trzecia, gdzie ona jest najbardziej zbliżona do tego, co ja tworzyłem, tak? Czyli Scipio Liu, Zhuge Herman, Nevsky Johan, Boudica Ash i Huo William, tylko ja bym innymi miejscami ich pozamieniał. No i Xiang Yu Beli jest jako szósty. Nie ma w ogóle, nie dają tutaj w ogóle tego Guana ze Scipio znowu, nie? No bo wiadomo, Scipio poszedł do Liu, no tak, w sumie racja. To trzeba było zrobić wtedy Liu Aleksander i Guan Scipio, no. Czwarta opcja Scipio Liu, Zhuge Herman, Nevsky William, Huo Johan, Xiang Yu Beli, Boudica Ash i Trojan Ethelfleda lub też Mulan. <clears throat> No, jak dla mnie to już te czwarte, piąte są już tak robione na siłę. Zhuge Herman, Ash Herman. No to nie, dla mnie też są na siłę robione te ostatnie takie opcje. Core marsze, czyli najlepsze trzy marsze. No to tutaj według tego Discorda Zhuge Herman, Huo Beli lub też Nevsky Johan albo Liu Che i nowy dowódca piechoty. No i to trzymałoby się wszystko kupy, jeżeli chodzi o te trzy najlepsze marsze. Tylko czemu Huo Beli, a nie na przykład Nevsky Johan? To mnie ciekawi dlaczego. No, przypuszczam, że ktoś, kto robił, no to się skupił na tym, że to oni robią wtedy bardzo mocny single damage, bo nie będę ukrywał, że to jest bardzo mocna para do single damage. To nie, o wiecie, to nie robi AOE, no open fieldach, gdzie mamy te bańki, no to AOE jest ważne, ale taki Huo z... O, coś mi tutaj... O, przepraszam, coś mi tutaj Discord trochę się wycedził, nie wiem dlaczego. Nie będę ukrywał, że to takie, jakby tak powiedzieć, połączenie jest dość ciekawe, kiedy gramy na 5 marszy.
I powiem wam, że <clears throat> miałem już w głowie poukładane, że złote głowy przeznaczę sobie tutaj przed KVK, dokończamy Hermana, robimy Liu, do Liu dorobimy sobie jakiegoś Scypio lub też Aleksandra na spokojnie. A tu wychodzi na to, że pan Belizariusz jednak może być grywalny. No i teraz to się rodzi tak, że musiałbym, wiadomo, Herman, Beli, <clears throat> i w tym momencie musiałbym grać na 3 kawalerie plus łuki. W ogóle piechotę w tym momencie bym odpuścił, grałbym na 4 marsze. Bo nie mam jeszcze tak giru ani dowódców, żeby grać na 5 marszy, nie? <laughs> No i to jest bardzo ciekawe, czy to rzeczywiście by to tak, wiecie, pięknie wyglądało? Alternatywne parowanie tu jeszcze dowódców, no tutaj jest, piszą o Minamoto, Mehmedzie, Aleksandrze, Ethelfledzie, Isongu i Tomi. Tu bardziej chodzi o z tymi reliktami z drugim tierem. I ponoć będzie jeszcze dużo więcej update'ów tych list tutaj, co widzicie, więc ciekawe, czy coś się pojawi. Ja tutaj, jak będziecie chcieli, podeślę wam Discorda, link do Discorda, bo może rzeczywiście będziecie chcieli też śledzić to wszystko, jak to u nich wygląda. Ale no jest to bardzo ciekawe, nie? To jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o tą opcję, te opcje, które oni to najbardziej właśnie mówię, ciekawi ten Huobeli, nie? Jak to się ma na rzeczy? Tylko znowu z drugiego Huobeli, 4 marsze, nie te 5. No nie wiem. Nie wiem, <laughs> naprawdę nie mam taki dylemat w głowie, że ciężko mi jest powiedzieć na tą chwilę, więc to zostawiam już wam. Jeżeli macie jakieś opcje i przemyślenia, porozmawiajmy w komentarzach, w linkach mam. Myślę, to właśnie jest taki, to jest właśnie jakby tak rzuciłem to, żebyście też poznać waszą opinię, nie? Jak to wy widzicie. No bo ja już swoją opinię, jeżeli chodzi o najlepsze 5 marszy w Rise of Kingdoms w 2024 roku, oczywiście do maja, już rzuciłem. Niektórzy oczywiście mi zarzucają brak Gorgo i tak dalej, no nie będę ukrywał, ja Gorgo bardziej traktuję jako garnizon, skupiłem się bardziej na tych 5 marszach, które wiem i widziałem na KVK w ostatnim czasie, że jest częściej grywalne, znaczy 5-6 marszach powiedzmy, które jest częściej grywalne w Openie niż Gorgo na przykład z Liu. Mało widziałem Gorgo z Liu na ostatnich KVK, oglądałem troszeczkę ich, więc no zobaczymy, może się mylę, tak? No ale dałem wam argumentację, dlaczego z tą Gorgo tak jest jak jest dzisiaj, tak też. Więc tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, dzięki wielkie, że dalej, jakby tak powiedzieć, się tutaj rozwijamy i pchamy wszystko do przodu. Mam nadzieję, że takie filmiki, gdzie będziemy też sobie pogadać, podumać, po prostu porozmawiać na, wiecie, normalnie, słuchaj, jednak może tak, może to, ale ty, słuchaj, zrobiłem raport z tego, przetestowałem na KVK, Huobeli jest To robi takie i takie cyfry, zagraliśmy to na 4-5 marszy. Oczywiście już wolałbym z gearem niż bez gearu, bo te testy bez gearu to są różne. Wiadomo, że gear jest różny, ale Open Field i masz gear, to już też wiesz, jaka dana osoba na jakim jest poziomie i co tym marszem może zrobić. Ja to tak bardziej w tą stronę patrzę, więc no słuchajcie, tyle ode mnie. Dzięki wielkie jeszcze raz. Trzymajcie się, na razie, hejo.